W elicie wszyscy to zgrana paczka, idę przez życie w wygodnych laczkach. Elita wita wszystkich na lajcie, do zobaczenia gdzieś tam na jachcie, wow.
Wiesz, że Roxa hola hola nie ta stronka. Ty się
Ja pierdolę.
prójesz, a zbijam cię jak pionka. Myślisz, że jesteś ode mnie ciekawszy, lecz TikTok to raczej mój znak rozpoznawczy.
Siema, siema.
A tak szczerze, to kto im kurwa ten tekst pisał? Dzieci kurwa z duplikowanym chromosomem kurwa, czy co? W, w jedenastej parze. Ach. Oni sami sobie? No nie, no nie mogą być aż tak upośledzeni, żeby... Jak, jak można... Patrz, masz taką sytuację, że ktoś do ciebie mówi: nagrywamy nutę. I ty mówisz, o kurwa, to, to trzeba tekst wymyślić. A co to za nuta? No tak jak wszyscy, wiesz, taki... Taki trapyn, wiesz o co chodzi, nie? Mabyn. I ty mówisz, o kurwa. I piszesz to i okej, bo, bo możesz to napisać, jak najbardziej, to rozumiem. I potem mówisz, kurwa, to jest wystarczająco dobre, ja z tym idę nagrywać, idę z tym do studia. No i zanim pójdziesz do studia, to ktoś pewnie jeszcze to czyta i ktoś ci mówi, spoko, nagraj to.
Byku przesyła sześć złotych i piętnaście groszy.
I mówi, nagraj to. I ty idziesz to nagrać i ktoś, kurwa, ci to nagrywa, tak? I pozwala ci to nagrać. I potem, kurwa, ktoś to miksuje i ktoś, i ktoś chce to zmiksować. I koniec końców, jak już jest gotowa, gotowa nuta, to x osób tego słucha i nie mają, kurwa, żadnych zastrzeżeń?
Włodek jestem z moimi ziomkami, ja witam się gestem high life. Witamy w elicie, zaschło mi w gardle, więc idę po picie.
E jak elita, ziomek nie pytaj, chciałeś to masz, no i robimy hita. E jak elita, ziomek nie pytaj, tańczę tu ja, tańczy twoja kobita. E jak elita, ziomek nie pytaj, chciałeś to masz, no i robimy hita. E jak elita, ziomek nie pytaj, tańczę tu ja, tańczy twoja kobita. E jak elita, ziomek nie pytaj, chciałeś to masz, no i robimy hita. E jak elita, ziomek nie pytaj, tańczę tu ja, tańczy twoja kobita. E jak elita, ziomek nie pytaj, chciałeś to masz, no i robimy hita. E jak elita, ziomek nie pytaj, tańczę tu ja, tańczy twoja kobita.
Halo mama? Nie jestem tu sama. Wysyłam ci fotkę na Instagrama. Jakbyś pytała, to u nas jest git. Z narcyzem tworzę tu największy ship.
Czarny dres idealnie mordo na mnie leży. Mam za sobą jedną walkę, wtedy nikt nie wierzył. Kozet bez koszulki, trochę jak gangsterzy. Szukam wokół ziomka, dobra widzę, leży.
Ej, ziomalki, włosy mam niczym postać z bajki. W życiu sporo przeszłam, więc zakładam Nike. Szukam do iPhone'a swojej ładowarki.
Baby, znasz mnie z projektu Lady. Patrzę na różowo, no bo patrzę Fendi. Nie boję się wyzwań, bo życie to chwilę. Lecę, ode mnie to tyle.
E jak elita, ziomek nie pytaj, chciałeś to masz, no i robimy hita. E jak elita, ziomek nie pytaj, tańczę tu ja, tańczy twoja kobita. E jak elita, ziomek nie pytaj, chciałeś to masz, no i robimy hita. E jak elita, ziomek nie pytaj, tańczę tu ja, tańczy twoja kobita. E jak elita, ziomek nie pytaj, chciałeś to masz, no i robimy hita. E jak elita, ziomek nie pytaj, tańczę tu ja, tańczy twoja kobita. E jak elita, ziomek nie pytaj, chciałeś to masz, no i robimy hita. E jak elita, ziomek nie pytaj, tańczę tu ja, tańczy twoja kobita.
Nie no, ogólnie... <laughs> O. Ja tak ogólnie to, to są plusy tej piosenki. W tym momencie dostrzegam plusy. Albo jeden plus w sumie, jeden plus. Mianowicie się skończyła. No jest kurwa wysoko, nie? Trochę oceny mnie kurwa niepokoją.